Kochaniutka, podglądasz, jak rybki karmią?
Tak.
A tam w głębi
<laughs>
jest hodowla łososia.
Tak. Zauważyliście? <laughs> Na zimowo czapeczki, szaliczki,
No. Majteczki, skarpetki, buciki.
kurteczki. Jezu, jakie to góry. Ja tego nie lubię. Tego nie lubię. Tej paszczy w skale.
O. Jedziemy za chwilkę do tej dziurki i niedługo, za 1,5 kilometra.
Ale ile ona ma? 1,5 kilometra. Dobrze.
Przecież ona jest wąziutka strasznie. Ta dziureczka.
To jednorazowa taka?
Tak, to tylko wchodzi jeden, jednostronna, tak jest.
<laughs> Jednostronna?
Kochani, jedziemy tam, ale wiemy już, że nie załapiemy się na wycieczkę po hodowli, bo terminy są odległe, nie będziemy czekać tyle.
A popatrzymy. I teraz nie wiemy, czy jemy ryby z hodowli, czy naturalne.
Ale popatrzymy troszeczkę. Tak, tak. Kochani, jest potężna różnica. Jeżeli łosoś jest mięso, ma bardzo czerwone, różowe, to jest na pewno sodowy. No.
Oni go malują? <laughs>
Dokładnie. Dobra, bo już wyjeżdża tutaj z tunelu, teraz my sobie wjedziemy. Dobra, jedziemy, kochani.
Kochani, wjeżdżamy do dziureczki. Tak kochaniutki powiedział. Wolna z tyłu? Nie wiem. Do dziureczki, której ja nie lubię tam wjeżdżać.
A mi każesz do dziureczki 34 lata wchodzić.
Na drugi raz myj szybę, bo brudno masz. <laughs> Albo zamazuj całkiem. Z mojej strony powinna być zamazana. Patrzcie, tu jest taki tunelik. Bardzo wąziutki. I on ma po bokach ten, oznaczniki. Po co? Jak śmierdzi tu. Po co te oznaczniki?
No, żeby nie wdupić w ścianę.
Ścianę, żeby nie wdupić. O, jest paskudne.
To już wiem z praktyki, jak się spotyka samochód naprzeciwka, trzeba zwolnić całkowicie, ominąć delikatnie.
W żadnym wypadku nie stawać w tunelu, nie podziwiać go.
Albo no. My za każdym razem, gdy jesteśmy w tunelu, przypominamy, dlatego że nie wiem, Polacy mają taką manię robienia wszystkiego pod prąd. Dużo filmów jest, nie tylko polskich, kochani, nie tylko polskich, gdzie pokazują, a pod takim tunelem stanąłem, o, skaczą, śmieją się. Kochani, to naprawdę nie ma z czego się śmiać. Ten tunel skraca drogę, no niejednokrotnie, bardzo znacznie, niejednokrotnie w ogóle można dojechać gdzieś i albo nie dojechać.
Albo nie dojechać.
To jest krótkie, to jest 1400 metrów. Tutaj się troszeczkę już robi poważniejszy. O. I wyjeżdżamy.
To, co ja lubię! Na końcu wyjeżdżamy!
Tak jest. Dlatego tunela.
A, tu jest ta hodowla.
To oni mają więcej takich miejsc. O, tutaj mają sobie pofilmować ich.
No.
No niestety terminy odległe, grupy mogą być tylko maksymalnie sześcioosobowe, myśmy wcześniej o tym nie pomyśleli. Nie będziemy czekać, bo
A tam dalej widać Soltrand.
jedynie czego nam szkoda to
Sortland? Tak. Patrz! Łoś!
jest.
Pierwszy łoś! Jest! Piękny! Daj bliżej. Ale ja nie wyjdę tu.
Kochani.
O jaki! Opuść szybkę, opuść szybkę moją, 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 moją przednią.
No nie. Łoś, kochani, łoś na fiordach norweskich.
Jest.
My jesteśmy troszeczkę w takim znaku zapytania, co robić. No on patrzy na nas, nie chcemy go płoszyć.
A my na niego patrzymy. Poszedł, poszedł, poszedł.
Podchodzi. A.
Ucieka, ucieka.
I bardzo dobrze zrobił.
Uciekł. Okej.
Kochani, spełnione marzenie kochaniutkiej.
Tak. Łosia zobaczyłam.
Nie, no chodziło o to norweskiego łosia zobaczyć.
Norwegii. Tak.
No bo w Szwecji to będzie normalne, to będzie normalne.
Tak.
Kanał się nie zamyka, bo on nie był taki skory mocno uciekać.
Tu gdzieś sobie pobiegł.
Tu mokradła są takie.
No. Ja mówię, tyle mokradeł. Takie puste. Jest, jest, jest. Jeszcze, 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 jeszcze.
Do przodu?
Jeszcze do przodu, do przodu, do przodu. Uwaga, stop, stop, stop. Jest. Patrz, o, uciekł.
Piękny łoś, ale jest, wiesz co, kawał chłopa.
Uciekł. Uciekł.
Kawał chłopa, duży łoś.
Stanął na górce.
Tak, nowy.
Uuu, jednoosobowy most? Czekaj. 346 metrów ma?
Tak jest.
O.
Jesteśmy w fantastycznym miejscu.
A piękne góry.
Tutaj pręty poprzerywane są w ścianę, żeby nie odpadały kamienie.
No tak, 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 tak. I jedziemy przez mostek.
Wjeżdżamy na most. Musimy spojrzeć, czy nikogo na moście nie ma.
Aha.
On jest stosunkowo, nie jest taki bardzo wąski.
Jezu, ile tam śniegu na górach.
No.
Przysypało. Dosypało, a z tej strony wszystkie pory roku, tak.
Wszystkie pory roku mamy tutaj.
O, ładnie tam dosypało. I uwaga. <laughs> A tu wąziutko.
Kochani, tak to wygląda. Tutaj mamy, tu możemy kupić bilety, sklepik, kuchnia, toalety w tym budyneczku. A tam na dole kochaniutka już śmiga, już zwiedza. Jest to zakład produkcyjny zajmujący się hodowlą ryb na fiordach norweskich, kochani.
Trochę się uspokoił ten wiatr. I to zobaczyć, co jest na końcu tej wyspy. Jaki widoczek. Co my tu mamy? Proszę bardzo. Tu jest miejsce na grill. U, drzewo nawet jest. O, postarali się Norwegowie. Zobaczcie. O, jest drzewo. Piękny grill i widok. Taki mamy widok. Czyli stąd możemy oglądać, jak nie ma tych chmur, zorzę polarną. Fajne miejsce. O, stateczek. Stateczek, można stateczki też oglądać. A, taki. Ciekawe miejsce, zobaczcie. Po bokach, żeby nie wiało, są szyby. O, pok, pok, pok. Widok przedni. To zrobione niedawno, bo jeszcze świeże są, świeże drzewo. No ale pomyśleli. Fajne. Dobra, idę po kochaniutkiego. Bliżej, bliżej, I zaglądamy im do środka. Dzisiaj jest sobota, nie pracują, nie ma nikogo. Jep. Kogut. Mówiłam, dwa razy odkrywamy Norwegię. Tamtą stronę jak szłam, były inne widoki. A teraz są inne. Hop. Hop. Jakie piękne dalie. No jak ja mogę przejść koło kwiatków obojętnie? Muszę na nich spojrzeć. Piękne dalie na północy, dalekiej północy, jak kwitną. To zauważyłam w ogóle, że jest dużo kwiatów i one jakoś sobie radzą. Och, och, jak uciekam. I po drugiej stronie, tam daleko, daleko Sortland. Z tym swoim słynnym mostem. A ja idę teraz do kochaniutkiego. Tam jest ta przetwórnia ryb. A i V. Stateczek ładny. Przestało padać. I tak już nie wieje mocno. Uhuhu. Powiedziałam, nie wieje. Aha. Wyszłam za budynku. <laughs> Dzisiaj jestem w gumowiaczkach. O, hop, hop, hop. Widzę, kochaniutkie już tam nadaje. Zobaczcie, ile wody uciekło. Uciekło tyle wody. Jest odpływ. Kochany, kochany, idę do ciebie. <laughs>
Już kochaniutka, daje, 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 kochaniutka. Co tam na tej wyspie jest?
Mnie ciężko nie zauważyć, nie?
Ta, w tym berecie, zimowym.
Buciki i czapeczka taka.
Buciki i czapeczka.
Tam jest taka alejka spacerowa, tak?
Tak, tam w połowie wyspy oni zrobili wiatę.
Mhm.
Z dwóch stron jest szyby takie duże, jest drzewo, jest grill piękny i jest widok, wycięli krzaki, widok na ten fiord.
Mhm. Aha. No to jest fiord na Sortland, tak?
I wiesz co? Tak. I tu można zauważyć zorzę, jak nie ma tych chmur.
Aha. No ale dmucha mi nic. A tu zobacz, tu jaki fajny stół mają.
No, to teraz nie zobaczysz zorzy na razie.
Kochani, tu mają taki stolik.
No.
O.
Ale zobacz, wycięte ryby w tych deskach. <laughs> Willkommen! Billetter,
No to co, kochaniutka, co zamawiamy, bo nie ma nikogo, musimy sobie sami zrobić.
ticket. No.
Oni pracują tylko w tygodniu.
Zobacz. Dziś 9, 10, 12, 13.
Sobota, niedziela nie pracują.
No. Ale do 31 augusta. Do sierpnia tylko. Od 9 do 16.
Mhm.
Czyli koniec.
Tak.
Czekaj. August to jest ten.
September jest wrzesień, august jest sierpień. Nie, tak. No, <laughs> kochani, pomóżcie, bo nam się zapętliło. Ale jak widzicie...
Jun i Jul. <laughs>
Dobra. Nie będziemy teraz tutaj Alzheimera uruchamiać, kochani, bo z Alzheimerem to wiecie, jak się wychodzi.
Da.
No super jest tutaj stolik.
Stół jest pierwszy sort.
No. Nie zwiedzimy hodowli, kochani.
Fajny, nie wiesz? Słuchaj, nie weźmiemy go do siebie?
Nie zmieści się nam się do kamperka, nie zmieści.
<laughs> Nie, nie, zmieści. A jaki ciężki.
No. Mhm.
Matko, jaki ciężki. Ładny ten.
No i co, nie, odwieczne popielniczki, kochani.
Piękny.
Norwegowie palą jak diabli papierosy. Dobra.
Niech palą jak chcą.
<clears throat> Jedziemy dalej, nie zwiedzimy całej hodowli.
Zobacz, zobacz te kwiaty. To są żywe kwiaty.
Mhm. Tak.
To nie są sztuczne. I tam dalie były piękne.
Kochani, tam w tych górach jest śnieg!
Jest King Kong.
<laughs> Jest śnieg! Kochani, spójrzcie. Tam jest śnieg. Dobra, super, lećmy dalej. Żegnajmy te strony. Może kiedyś nam się uda zwiedzić hodowlę rybek na fiordach. Tym razem nie, trzeba wcześniej jednak rezerwację robić. Oni tylko w tygodniu przyjmują gości takich. Nawet dla kochaniutkich nie ma.
Zobacz rybę.